Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Nie zdobywajcie złota ani srebra, ani miedzi do swych trzosów. Nie bierzcie na drogę torby, ani dwóch sukien, ani sandałów, ani laski. Wart jest bowiem robotnik swej strawy. A gdy przyjdziecie do jakiegoś miasta albo wsi, wywiedzcie się, kto tam jest godny, i u niego się zatrzymajcie, dopóki nie wyjdziecie. Wchodząc do domu, przywitajcie go pozdrowieniem. Jeśli dom na to zasługuje, niech zstąpi na niego pokój wasz. Jeśli nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was.
Jeśli dom na to zasługuje, niech stąpi na niego pokój wasz. Jeśli nie zasługuje, niech pokój wasz powróci do was. Pierwsza rzecz to pokój serca. Skąd on pochodzi? Od samego Pana Jezusa. Na każdej mszy świętej słyszymy: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Przekażcie sobie znak pokoju. Kiedy przyjmujemy Chrystusa, najpierw jednamy się z Bogiem, z ludźmi i kiedy jesteśmy pojednani, mamy w sercu pokój. I nie możemy iść głosić Ewangelii, kiedy w sercu mamy nieprzebaczenie i niepokój. Dlatego trzeba prosić Boga, aby najpierw nas napełnił swoim pokojem. Bracie i siostro, zobacz, jakie jest twoje dzisiaj serce. Czy w twoim sercu jest pokój, czy też potrzebujesz najpierw pobyć z Chrystusem. Święty Marek Ewangelista w swojej Ewangelii podał trzy powody, dlaczego apostołowie zostali powołani przez Pana Jezusa. Pierwszy, najważniejszy powód, żeby byli z Nim. Drugi powód, aby mógł ich wysyłać. A trzeci, żeby mieli władzę nad złymi duchami. Pierwszy powód jest najważniejszy, bo wszystko inne byłoby niemożliwe, gdyby nie byli z Chrystusem, gdyby nie zjednoczyli się z Jego sercem, kochającym, sercem pełnym miłości, które daje poczucie bezpieczeństwa, bo jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Możemy iść jak owce między wilki, ponieważ pasterz stanie w naszej obronie. A co może nam zrobić człowiek? Zabrać nam życie? To jeszcze lepiej, pójdziemy do nieba. Pokój. Święty Franciszek z Asyżu, kiedy poszedł do Saladyna, szedł z tym pozdrowieniem pokój i dobro. I wszystkie drzwi się otwierały.
Krzyżowcy nie mogli wejść do Ziemi Świętej, a później święty Franciszek sam wędrował po całej Ziemi Świętej, bo niósł pokój. Nawet muzułmanie mówią salam alejkum, pokój z tobą, szalom, pokój. Szalom po hebrajsku znaczy coś więcej niż tylko pokój, czy coś, jakiś święty spokój. Nie, to jest jakieś doświadczenie sensu, jest jakaś moc, to jest jakaś przestrzeń do działania. To nie jest jakieś spanie, już nic się nie dzieje, nuda. Nie, nie. To jest jakiś rodzaj poczucia sensu. Jest pewna harmonia wewnętrzna. I dzisiaj patrząc, że Pan Jezus ich posyła, mówi: idźcie i głoście. To jest przykazanie. To nie jest tylko przykazanie do tych, którzy mają sutanny tak jak ja, ale to jest przykazanie do wszystkich, którzy są ochrzczeni i są z Panem Jezusem. Idziesz do jakiegoś domu, mieszkasz w jakimś ojkos, czyli w jakimś środowisku swojej rodziny, swoich sąsiadów, swojej szkoły czy pracy. To jest ojkos, to jest środowisko, w którym jesteś posłany. Jesteś jak zaczyn. Zaczyn od środka przemienia ciasto. I to jest właśnie bycie posłanym przez Jezusa. I do tego jeszcze otrzymujesz władzę. Władzę nad złymi duchami. Najpierw władzę w stosunku do siebie, żeby zły duch ciebie nie atakował. Jeżeli atakuje i cię kusi, to masz władzę. Możesz powiedzieć: w imieniu Jezusa Chrystusa zakazuję ci, zły duchu, kusić mnie. Nie zgadzam się na te pokusy. Panie Jezu, ratuj, przyjdź mi z pomocą. A druga rzecz, to mogę modlić się. Oczywiście nie chodzi o egzorcyzmy, bo egzorcyzmy są zarezerwowane dla egzorcystów, ale może być taki zwykły, prosty egzorcyzm, jak na przykład znak krzyża, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ten znak krzyża jest znakiem zwycięstwa nad złymi duchami. Są tak zwane sakramentalia, woda święcona, która przypomina nasz chrzest, przypomina Ducha Świętego. Ale kiedy spotykamy się też z chorymi ludźmi, mogą być to chorzy na ciele, na duszy, każdy z nas może się modlić, może prosić Boga o łaskę uzdrowienia. Nie chodzi o to, że my uzdrawiamy, ale Pan Bóg czasem może człowieka obdarzyć charyzmatem uzdrawiania. Trzeba to rozróżnić, charyzmat uzdrawiania od tak zwanego bycia medium, kto na przykład jest, na przykład praktykuje reiki, czy jest bioenergoterapeutą, to nie ma charyzmatu uzdrawiania, tylko ma pewnego rodzaju więzi z jakimiś energiami, mocami kosmicznymi, które tak naprawdę są wykorzystywane przez złe duchy.
I dzisiaj trzeba by tak konkretnie sobie wyjaśnić, że ta misja, którą daje Pan Jezus, ma być zawsze związana z pokojem. Tam, gdzie nie ma pokoju, tam, gdzie jest harmider, hałas, krzyki, to trzeba by się zastanowić, czy to pochodzi od Pana Boga. Oczywiście podczas egzorcyzmów mogą być krzyki, bo zły duch przeszkadza, ale takie egzorcyzmy powinny się odbywać przy zamkniętych drzwiach, w jakiejś kaplicy. Modlitwy, takie ogólne, powinny być odprawiane w skupieniu, w uniżeniu przed Bogiem, w ciszy. Najlepiej właśnie w ciszy. Dzisiaj Pan Jezus też mówi o pewnej zapłacie. Niebezpieczeństwem jest, ja mówię tu też o sobie, nas, księży, tych, którzy głosimy, <laughs> powiedzmy tak w cudzysłowie, zawodowo Ewangelię, że nie tyle będziemy chcieli żyć Ewangelią, co żyć z Ewangelii. I to jest niebezpieczeństwo. Pan Jezus mówi, darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oczywiście godzien jest jakiejś strawy, <laughs> czy jakiejś nagrody, czy zapłaty pracownik, ale to ma wynikać z dobrowolności. Jeżeli ktoś chce komuś dać, to w ten sposób jakoś wspomóc misjonarza, dać na misję, to tak, ale misjonarz nie może z tego zrobić sobie <laughs> jakiegoś sposobu na życie. Znani są bardzo bogaci pastorzy, którzy mają po kilka samolotów odrzutowych, mają po 150 milionów dolarów na koncie i to nie jest chyba ta droga, którą Pan Jezus mówi. To nie jest Ewangelia sukcesu. Nie bierzcie dwóch sukien, nie bierzcie miedzi do trzosów. To nie jest ta Ewangelia. Dzisiaj Pan Jezus zaprasza szczególnie nas, kapłanów, do powrotu do takiego prostego życia. Proszę Was, kochani, módlcie się za nas, abyśmy nie ulegali pokusom zgniuśnienia, obrastania w jakieś dobra i w jakieś takie lenistwo duchowe, żeby nam się nie chciało już głosić Ewangelii, a jeżeli będziemy głosić Ewangelię, to taką Ewangelię taką miłą, łatwą i przyjemną, gdzie nie będzie żadnych sprzeciwów. Proście, abyśmy byli wierni Chrystusowi, żebyśmy, mając w sercu pokój, nieśli pokój Chrystusowy, ale taki pokój, który czasem wywoła wyrzuty sumienia. Kiedy człowiek wtedy zaczyna się jakoś zastanawiać nad tym, jak należy żyć, to wtedy rzeczywiście może doświadczyć nawrócenia. Moi drodzy, są też tacy, którzy nie są godni tego pokoju i trzeba ich zostawić.
Trzeba pamiętać o tym, że łaska przyjęcia Ewangelii to jest wielki dar. To jest największa, najważniejsza wiadomość. Jeżeli ktoś ją lekceważy, odrzuca, to nie mamy co tracić czasu. Po prostu trzeba iść tam, gdzie są ludzie głodni Ewangelii. Chcą wejść do nieba, już czekają na tę Ewangelię. Nie mamy co zajmować się tymi, którzy nią gardzą. Oni sami na siebie ściągają różnego rodzaju nieszczęścia, a może te nieszczęścia dopiero spowodują, że będą mogli coś zastanowić się nad sobą i szukać. Może przypomną sobie o takich, którzy głosili Ewangelię. Ale nie warto jest tracić czas, energię dla tych, którzy kpią, wyśmiewają się ze Słowa Bożego. Trzeba iść tam, gdzie to Słowo Boże jest oczekiwane, przyjmowane. Oczywiście Pan Jezus chce, żebyśmy siali wszędzie, ale nie ma co się zatrzymywać, trzeba iść dalej. W takim dokumencie Didache jest napisane, że prorok przebywał najdłużej 3 dni w jednym miejscu, potem szedł dalej. <laughs> Więc to jest to głoszenie, sianie ziarna jak najdalej. Moi kochani, dzisiaj świętego Barnaby, syna pocieszenia. Może ktoś doświadcza dzisiaj jakiegoś niepokoju czy smutku, padał deszcz, słońce już nie świeci, ale Pan Jezus mimo wszystko jest w naszych sercach i chce nas pocieszać, chce dać nam swój pokój. Chce, żebyśmy ten pokój nieśli do naszych rodzin, do naszych miejsc, gdzie przebywamy. I na tę drogę misyjną, też na tę moc, żebyśmy mieli moc przeciwstawiania się złym mocom, żebyśmy objawiali to, że Bóg nas posyła poprzez tę moc, która będzie w nas, moc pokoju, radości, a szczególnie tej miłości bezinteresownej. Na tę misję przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.